Lecimy, lecimy, panowie.
Gramy, gramy. Jesteś Izak? Izaka nie ma, ty.
Chyba jest. Nie no, będzie, sto procent.
Nie, nie ma Izaka, ty! Ja do Izaka dzwoni.
Izak! A gdzie Izak poszedł?
Izak poszedł do toalety na sto procent.
No ale no to będzie chyba po minucie, nie będzie w tej, w tej ubikacji, opie się.
Nie wiem, ja do niego dzwonię. On zawsze z telefonem chyba chodzi do toalety. Powiem mu, że już lecimy autobusem, ty.
Ja pierdolę, Izak nie wbija. Nie no, on się rusza normalnie, opie, pas, daj dawali. Ty, a może laga dostał? Ty, bo on jakoś... Izak! No nie gadaj. Izak, rusz się, proszę! Iz...
trzydzieści sekund jestem, okej?
Napisz na Discordzie, napisz na Discordzie, że Izak w toalecie. Także pośpiesz się.
Izak, już, już!
Jeszcze mam dwadzieścia sekund.
Nie, nie, już lecimy!
pięć sekund.
No, nara.
Nie, no jestem, jestem spokojnie.
Dobrze. Ja wiedziałem, że Izak, który chłopie slajda walił. Okay. No jest git.
A jak zobaczymy typa, to...
Na W rotują, na W rotują jeszcze. Zaraz będę sobie walił, czekaj.
Ta jadą autami, chcemy ich pruć?
Mm. Dawaj pierwsze auto, pierwsze auto walę, no.
No, czerwone.
Walcie w czerwone, walcie w czerwone. Oni mają jak się zabudować zaraz.
Ta, tego po prawej, tego po prawej, tego czarnego.
Wysiedli? Dawaj, dawaj.
Drift, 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 drift.
Zriftowali, zriftowali, zriftowali. Możemy riftować. Dawaj tego lotnia, lotnia.
A ten jeden, jeden wyskoczył tutaj jeszcze.
White, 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 white na lotni, do góry, do góry.
A, ten, ten czerwony, czerwony.
Na dół poleciał.
Uciekł mi.
Ląduje. Nie, tam jest jeszcze inne auto.
A ląduję, ląduję, ląduję. Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Nice.
Dobra.
Ale lagi te.
Ta. No, laguje mocno. Ej, macie ammo w ogóle do auta, bo ja mam
Dobiłem, dobiłem, mamy
W ogóle i chłop
akurat...
pierwszego punkta.
u nas w wodzie gdzieś wylądował, przy lamie. Oczywiście tam auto się rozwaliło. Chociaż nie wiem, może to ich było.
Mogą pójść.
Razem bądź wcelowani i w sekundę rozwalimy hopa, nie?
Tam w ogóle jest ten.
Ta, ta, ta.
Lamę rozwali. Tutaj.
Tylko... Ej, będziemy mogli próć do niego, bo będą podchodzić pod lód.
Jak? Ta, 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 ja rozwalam
No, no.
Ta, ta, jadą autem, jadą
serię od razu.
Go.
autem.
Ta, dawaj, strzelam.
No, dawajcie tego po prawej, co wy się od razu.
Ja auto im rozwaliłem od razu.
Nice.
White, white w ogóle.
Jeden bez kewa.
Auto rozwalaj, auto rozwalaj, auto, auto, auto.
Auto, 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 auto. Yy, minus sto.
Powalony jeden.
Zabiliście kogoś? Nice.
Jeden powalony.
Chcemy wyskoczyć?
Podejdźmy, no.
Nie, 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 nie. Ja, ja go dobijam po prostu.
Dobra.
A on jest zaraz już jest dead. Dobra, nie podchodźmy, zostańmy na górze,
Dobity, dobity.
No, no, zostańmy, wróćmy na górę
zostańmy na górze.
Ja nie mam zbytnio...
sobie.
O, dobra, mam jeszcze.
Dobra, daj mi Izak impulsy na chwilę.
Kurde, jest taka mgła. Ej, widzę, widzę.
A dobra.
Tu.
Tak.
A. White.
Jeden bez kewa.
Ja nie widzę.
I blisko, zostało,
Też nie widzę za bardzo.
Ciężarówka pod nami, ciężarówka pod nami, ta.
zostało blisko.
Ta, wa walimy go, dawaj go.
Wysiadł, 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 wysiadł! No, zapaliłem ją.
Izak, daj mi na chwilę impulsy, daj mi na chwilę impulsy szybko. Masz.
Chcesz, dobra.
Ta, na, na chwilę, ja ci oddam, ja ci oddam, daj mi po prostu. Dobra. Ja zaraz tutaj jestem.
Chłopiec cały czas za, za tą... Nie, to czekaj, coś chyba się rozwaliło.
Nie, nie, ja ją zapaliłem.
Dobra, dobra.
Patrzcie mnie w razie czego też.
Ja zlu- zlutowałbym tą szopę w sumie.
Nie, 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 nic nie rotujcie, stójcie do góry i patrzcie, patrzcie na mnie.
Nie, wiesz co, lepiej, lepiej teraz nie, bo tam jest chłop za górką.
Dobra.
Aha, dobra. Tam się zrzucali na mieście, nie?
Dobra, nice, zajebiście.
W tamtym, tam, w tamtej stronie mogą biec do ciebie. Jest chłop w, w tego, w strefie, dwóch, w strefie.
Gdzie, gdzie, gdzie? Ta, ta, ta. Walę tego po lewej.
Strzelajcie.
Dobra. Jestem, dawajcie, w zonie są. Dobra, i dawajcie do tira, każdy niech wejdzie już teraz do tira i lecimy już.
Mhm.
Ja jeszcze tutaj pod chonkersy podjadę szybko.
Gdzie jest trzeci tir?
Ja tutaj.
Tutaj masz.
Dobra, biorę. Ile masz kubik zamo?
Ja mam dużo właśnie, zadam ci, ale to, to zaraz.
Dobra, bo ja mam stówę.
Pierw pozycję zajmiemy tutaj.
Przed nami gdzieś.
Są na domku, są na tym domku, musimy uważać.
Lewa strona domek, no.
Ta, ta, ta. A czekaj.
Uważajmy ten domek, nie?
Puść mnie.
Domku nie weźmiemy, oni są w trójkę na tym domku, jak co.
Lagi.
Tutaj mamy zone na blisko, więc możemy tutaj holdować każdego.
No. Dobra, naprawiam, naprawiam.
Tylko żeby nam plecy nie przeszli. Plecy góra, no.
Skąd, skąd, skąd?
Plecy góra, do, do tira wsiadam.
Tak.
Dobra, ja jadę też.
Jeden bez kewa. Powalony jeden na górze.
Dobra, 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 nice, ja się leczę, ja się leczę. Tutaj, tutaj nie widzą nas.
Prawo tutaj.
Ej, jest ode mnie w zonie, tutaj, tu, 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 tu.
Ej, z góry. Ta, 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 ta.
W zonie skociłem, to uważaj, nie padnie tylko.
Zero ma. I z prawej, z prawej jeszcze, jeszcze dwóch, dwóch, dwóch,
White, white.
To jest, to jest N P C, N P C.
dwóch.
To nie jest N P C.
Okej. Nie, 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 z prawej, z prawej, Izak.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Jeszcze tu, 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 pod, pod yy, pajęczyną.
Dobrze. Wyrwa, wyrwa wskoczył, wyrwa. Teraz wyrwę leci nad nami, dwóch.
Ta, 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 ja medkita tutaj daję jeszcze.
Muszę się uleczyć.
To są łatwe cele, oni nie mają H P.
Ta, idę już.
Ta, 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 walej. Po hicie. Leży jeden.
Nice.
Kraka jest, yy...
Jeszcze jeden jest biało. Chyba zabiłeś. Ktoś go zabił.
Nie wiem. Ja, ja, ja się leczę, ja się leczę. Wyleczcie się, każdy niech się wyleczy tutaj. Dobra, wypij biga tom czy coś, dobra.
No.
Ja już tu powoli jadę, będziemy musieli się skupić na zonie.
Ja już tam...
Do strefy.
No, no.
Na mnie są, na mnie są jeszcze, więc trzeba uważać. Trójka na mnie, ja mogę być tego. Nie, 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 żyję, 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 żyję.
Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej. Tu jest trzech chłopów przed nami, Tomek.
Ta, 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 ja, ja mam ma...
Dobra.
Moja fura raczej padnie tutaj. Ta.
Możesz wejść do nas, Kubik, siadaj.
Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Okej, popchniemy cię, spoknę cię. Spoko.
Wy musicie chyba w
To wejdź,
Ja muszę naprawić furę.
dwóch grać raczej.
to wejdź, mordo.
Naprawiam furę.
Sorry.
White'a tam ma jak co?
Spoko, spoko. Naprawiam furę. Z trawy do nas strzelają, z lewej.
Ja jestem dead. Gracie w dwóch.
Kurde, ruszyłem się.
Ja wsiadam do fury, Izak.
Ty, to poczekaj na mnie, co?
Nie mam jak, prują do mnie z lewej.
Izak, jesteś sam, impulsami graj, impulsami graj, impulsami graj.
Dobra.
On też żyje, gra... musicie grać solówki po prostu.
Oni, oni się tam prują. Ta, dojeżdżają się, Izak.
Tak, wiem. Rzucił mnie z powrotem.
I, ja się chowam, Izak, ogólnie.
Jest git. Tutaj masz zaraz zonę, Izak, tutaj będziesz mógł dużo aż placementów wysekurować nawet.
A, widział mnie. Tak, ja się leczę.
Mam lipę, Izak.
Dawaj do Izaka idź tam, jak dasz radę.
Ja mam lipę, ja mam lipę.
Razem, razem teraz. Dobra, nice. Ulecz się tom.
Jestem z tobą.
Lecz się, lecz się, weź lifta.
Wyrwa była.
Nice.
Ta, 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 ta. Przed nami, przed nami!
Ta, ta, ta.
White'a ma jeden.
Ja leżę. Na mnie tu.
Obity, nice. Yy, medkit, medkit duży.
Położyłem jednego.
Na mnie chłopiec.
Ta, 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 ta.
Gazikiem masz.
Dobija mnie. O kurde. Po dwóch masz tutaj na dole.
Weź, o.
Trzech masz na dole tam.
Aj, to jedenaście. Cztery flagi.
Ajajaj.
Ajajajaj, ciężko.
Cztery fragi to jedenaście.
Kurna, tam dwóch powalonych jeszcze było.
Kurde. Nie widziałem w tej trawie. Ale tak, bo moim zdaniem było spoko, słuchajcie. Na pierwszą gierkę to jest, to jest git.
A.
Moim zdaniem tak jak rotujemy w ten sposób, to jest naprawdę zajebiście, nie?
Do lewej, do lewej ucieka.
Dobra, ja nie wiem czy...
Daleko, daleko do lewej.
Ta, na aucie jest.
Na aucie, może będą chcieli rzucać. Nie wzięli kraka.
Prawo, prawo, typy! Cały skład prawo.
Nie?
Dobra.
W krzaku są.
Dobra, chill, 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 chill.
Czym?
Ja tam niszczę sobie to. Patrzcie, patrzcie w tą stronę. Uważajcie, pis plecy.
Jest, jest, ucieka, ucieka, ucieka. B biało, biało ma.
Tak.
Zabiłem, zabiłem. Dobijaj.
Nice.
Dobity, dobity jest.
Nice. Wyrwę miał w sumie.
Idę po to w razie czego.
Dobra.
Znów cover, znów cover, patrzcie się we mnie.
Ta, tylko uważaj, że tam może być... Yy, nie będziemy cię widzieć, nie? Jak tam jest ta górka.
Znaczy...
No, ale to nie, spokojnie. Biją się.
Ta, do prawej. Widzę, widzę.
Dobra.
Uwaga plecy jeszcze, żeby nie było pleców. Dobra, super.
O, to klasa.
Dobra.
Ja mam dwieście.
Mam w razie czego wyrwę. Dobra, S M G nie gram, tak jak mówiłem, na mnie będzie złoty S M G jak chcecie.
Yy, ja mam dwieście. Tu, tu typy biegają.
Mhm. Tak, widzę.
Na dół schodzą? Ta, za kamieniem, za kamieniem.
Tak, tak, bez.
Ta, ta.
Jeden, dwóch dostało sto, jeden sto bez kewa.
Powalony chyba ktoś tam jest.
Nie wiem, chyba za kamień poszli. Wal, wal w krzak.
Walczcie, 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 oni mają white'y.
pięćdziesiąt dostał jeszcze kolejny.
Nie widzę ich. Chyba za kamieniem są, nie jestem pewien.
Który to był krzak, ty?
Ta w wodzie są.
Zniknął, bity został.
Zabił ktoś ich. Pan leci tam impulsem gdzieś.
Jeden przeskoczył, do prawej jeden, no.
Rift, patrzcie też rifty, bo oni mogą na nas lecieć jak co w razie czego.
No, no, no.
Ty biją się tam od lewej, pata.
Tu, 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 dobijmy ich, dobijmy ich.
Tak, widać.
Biało, biało.
Jeden powalony.
Nice.
Jeden biało.
Ty pikujcie ta, dawajcie tam.
Uciekł, uciekł za barykadę, za barykadę, postawi barykadę.
A, i tam jest jeden powalony.
Jak macie jak, to możecie dobijać.
Nie mam jak. Barykady sobie postawili.
Ta, na Izaku, na Izaku, dawaj Izak, tu jest dużo flagów. Z góry pikują, plecy, plecy.
Lewo nam, lewo, lewo nas biją.
czterdzieści dziewięć, jeden.
Ja niszczę tira.
Wyrwę wskoczyli.
Rifta użyli, rifta użyli, ta. I lewo, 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 Izak, lewo, lewo, lewo.
Uwaga, żeby na nas nie wjechali. Gdzie lewo?
Na open, całkiem open.
Ja im w tira strzelam, dawajcie w tira.
Ta.
Wysiadł. Znaczy poleciał tir.
Za krzakiem.
Mamy zona.
Ja pięćdziesiątkę biorę sobie. O, dobra, nie potrzebuję.
Uważajcie, nie pikujcie za bardzo, bo w dwóch par stron was walą.
Ja uważaj, Izak, uważaj, Izak.
A ja sobie cofam. O, o.
Brian wysiadła. Nie, nie, nie pikujcie, nie pikujcie.
Ja się leczę, nie? Ja się leczę na razie.
Ta, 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 ta.
To jest heavy. Znaczy to jest ten, duży.
Oni tam nie mają jak zrotować zera.
Podbiega typ, lewo, lewo, podbiega typ.
A?
Krzaku na blisko.
Uważaj, góra, góra, musimy uważać tutaj też.
Lewo, lewo, lewo. Yy, wyrzucił się do prawej, do prawej, do prawej.
Skoczył. O kurde, spadłem.
Dawaj go. Biało, biało, leży, leży.
Nice.
Nice, nice, nice. Ta.
Minus sto, minus sto na górze. Ten po prawej co leci ma zero, zero ma.
Ta, dawaj go. White.
Na hita jest, na hita, tak.
Ten po prawej?
On zero ma.
Plecy, plecy.
Dostaje mocno, o kurde. Je, lecą na nas.
Ta, lecą chyba.
Schodzą na nas.
Nie, Tom, nie skupia się na nim, skupia się na nim.
Leży. Dobra, dobra, podjechali nas na blisko.
Blisko na...
Na, na dole są.
Jeden leży.
Nice.
Nice. Jeszcze jeden chyba.
Mamy wyrwę od niego jak coś.
Ta, weźcie tę wyrwę najlepiej.
Yy, mam trochę.
Rotują od lewej, od, od lewej to rotują.
Krzaku jest.
Lewo, lewo, no. Lewo, wychodzi, lewo, lewo.
Ta, na, na openie są lewo. To mnie pikuj, tak?
Ta, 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 ta.
Druga strona, uważaj.
Rift, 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 rift użyli.
Jeden powalony. Dwóch leży.
Ta, lifty, lifty, że nas nie wleci teraz, Izak.
Plecy, dwóch gości.
Nie, Izak, nie pikuj, nie pikuj, nie, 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 nie.
Ta, ta, ta.
Trzech, trzech, trzech.
Schowaj się, schowaj się.
Schowaj się, schowaj się.
Splaszuję, splaszuję.
Lecą koło nas jeszcze, lecą koło nas.
Podjeżdżają nas.
Lecieli na nas. Właśnie. Masz wyrwę ktoś jak coś.
Leży jeden.
Kurwa mam, no. Mogę może. Trzech gości na mnie.
Masz impulsy tutaj w razie czego. Skam się, nie musisz tam, nie, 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 ten placement, top sześć, top pięć jest kolejny placement. Oni w dwóch są, uważaj, uciekaj jak możesz.
Kurwa!
To miejsce, kurde.
Przejść jeszcze plecy.
Nie dojechali.
Ja właśnie mówiłem o tych riftach, żebyśmy je ciągle tego tagowali.
Kurwa.
Nie chciałem, żebyśmy się na
Chłop sto
No, ja też rifty miałem,
tamtych skupali.
dwadzieścia dostał z pompy.
teraz można było uciekać, już spierdalać faktycznie. Ja.
Na górkę do prawej czekaj.
Prawa, prawa strona, E, W, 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 uwaga!
Ta, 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 auta, auta.
O kurna, jak dostałem.
Cofnijmy, cofnijmy.
Ta, na dół, na dół, dawajcie tutaj.
Wejdźmy, wejdźmy do auta.
O kurde.
Izak, chodź, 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 chodź.
Ja nie mogę wejść.
Okej, spokojnie.
A nie możesz wejść, musimy się uleczyć.
Uleczmy się. Masz palnik, żeby to uleczyć?
Ja, ja, ja wchodzę sobie do tej budy na razie. Podleczę się kewami.
Dobra. Uwaga tą górę, żeby oni nas nie podjechali. Dojeżdżają chyba nas te.
Ta.
Wejdźmy i jedźmy dalej.
Nie mamy rifta, nie? Ja nie ma... Ja pierdzielę, fura się zbugowała.
Nie.
Idźmy do lewej. Idźmy na tych typów ogólnie.
Ja będę dead raczej, no.
Ja czekam tu w środku.
Ja pierdzielę.
No kurwa.
Grajcie solo, no. Izak, uciekaj jak możesz.
Ja na razie jeszcze siedzę tutaj w strefie, mam trzy apteczki.
Dobra, siedź tutaj w zonie, no.
Grzesio?
Oni idą po lód, nie, nie, nie potrzebujesz.
No, na czas.
Oni nie będą wiedzieć. Masz sześć impulsów w razie czego.
Tak. Te, po ile bije?
O dwa.
Po dwa. Cały czas?
Na, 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 na dwadzieścia osiem możesz walić coś w tym stylu. Tak, cały czas.
Dobra. Kurde, może się podrzucę, co?
Ta, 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 ta.
No, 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 będzie lipa później słabsza.
Do krzaka możesz jakiegoś jak będzie.
Uwaga, lewo tu krzaki też.
Chłopy koło ciebie.
I tu chłop jest.
Tak, jest lipa.
No ale to jest... Nie wiem, gdzie on jest.
Jakiś krzaczek, jakiś krzaczek możesz znaleźć.
Tak.
No, ryzyk fizyk.
I wypij biga. Nie wiem, czy impulsami nie będziesz musiał do środka próbować.
No.
Próbuj do środka jakoś.
No. Jeszcze jeden.
O kurna, otwarty teren. Na stację możesz próbować, no. Dawaj na stację gdzieś się skamp.
No, no.
Jeszcze jeden? Nie, dobra. Tutaj są mgiełka na prawo.
O kurde.
Ty do śmietnika może się schowaj.
Bez kitu.
Dawaj, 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 dawaj.
Mgiełkę masz. Aj.
Dobra, nie, nie, nie.
Dobra.
Jezu, ale śmietnikowy gameplay.
Pio!
A zriftowali.
Pio! Pio, zobacz to!
Na razie nie jeszcze. Nie, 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 nie musisz.
O nie.
Czemu?
No dobra.
Uleczę Izak.
W locie stój, w locie, w locie jak najwyżej.
No, no, no. Luz.
Jakąś pozycję, może ten krzak, który tam jest. Jak dasz radę na niego, będzie zajebiście. Jak tam nikogo nie będzie, to masz tyle placementów.
O kurwa.
Nikogo nie ma. Leć się mgiełka.
Spokojnie, leczy, leczy.
Masz zona.
Masz pięćdziesiątkę jeszcze, super jest, dobrze jest. Dobrze robią chłopaki.
A jest zajebiście. Top trzynaście, zaraz top dziesięć najważniejszy też placement będzie, to dwanaście punktów.
Beka, że ten śmietnik tam leżał, ty.
Widzisz, jak założyłem.
Wywaliło mi grę.
<laughs> Czekaj, placementy, jest top trzynaście.
Wywaliło mi grę, rozumiesz?
Do Windowsa
Nie gadaj, że crasha masz.
Fortnite zawiesił się.
znowu wszedłeś?
Fortnite zawiesił się, bardzo nam przykro z tego powodu. No mi też kurwa przykro.
Pierdzielisz.
Nie, no nie, poważnie, poważnie.
Nie gadaj. Dobra, to dawaj placementy, niech wlecą. Top dwanaście, jedenaście.
Nie, stro... nie, Izak troluje przecież.
No poważnie, no mówię ci poważnie, no poważnie, poważnie.
Nie gadaj. Dobra, top dziesięć wleciało, wleciało top dziesięć przynajmniej.
Wy musicie to zrobić u siebie gdzieś.
Dobra, Izak.
Top dziewięć.
Kraszuj to w pizdu, wygraliśmy.
Serio, serio crasha dostałeś? Serio?
Poważnie, poważnie dostałem crasha w takim momencie, nie?
Serio? Ale postać twoja żyje, no to dobra, to nie... O, bez kitu dostał crasha.
No tak, jak moja postać żyje, to spoko. To wszystko jest dobrze, no. Dostałem crasha.
Top osiem, nie gadaj!
Ej, ale liczy nam, ale liczy.
Proszę, może... No tak, ale go
Proszę,
No liczy
wywali zara.
wytrzymaj.
się, no musicie wy zrobić shota po prostu, no.
Nie, nie.
Top osiem.
Wy zróbcie, bo ja nie mam jak zrobić shota u siebie.
Nie strzela do ciebie jakiś kutas.
To?
Ktoś do ciebie strzela.
Top osiem.
Kurna, to osiem solo se żył Belmatek. Jakbyś tam został, byś zrobił to pięć na spokojnie, nie?
No, zostałem, nie?
Ta, w sensie teraz cię zabił chłop, bo idealnie solo stałeś i nie, nic nie robiłeś, nie?
No.
Kurna!
Okej, szóste.
Top sześć.
Szóste miejsce.
Jeden punkt
Nie, jeden punkt!
Jednego punkta, ty.
zabrakł!
Nie wierzę, kur...
Jeden punkt, no nie.
No nie.
Ale jajco.
Jakbyśmy przeżyli dłużej, byśmy zabili tam kogoś w ostatniej.
No, no jeden frag więcej teraz faktycznie.
Nie wierzę w to.
Obviously, so the trio head off to TwitchCon San Diego and
Czyli tysiąc sześćset dwadzieścia na trzech wygrywamy.
Tak, tak, no.
compete against our other regions, LATAM and North America there, but also two and a half thousand dollars a piece for.
tysiąc sześćset, no. Kurczę. Jeden punkt będzie mi się śnić po nocy.
Bardzo nam przykro z tego powodu. No mi też kurwa przykro.
Pierdzielisz.